Zacznij od prostej wersji, a dopiero później bierz się za trudniejszą. Także witaj w sto pięćdziesiątym drugim poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem o grze na akordeonie. Nie wiem, gdzie się uczysz grać na akordeonie, czy kupujesz sobie nuty, czy z jakichś opracowań innych, nie wiem. Ale jeżeli uczysz się w Akademii Muzykanta, to często ja tam daję dwa poziomy trudności. Wiele osób od razu zaczyna od tej trudniejszej, bo jest też i ładniejsza. To jest błąd. Zacznij od tej prostej wersji, naucz się na przykład pojedynczej linii melodycznej, a dopiero później ucz się tą trudniejszą. Tam częściej są jakieś wstawki, jakieś dogrywki, dwudźwięki, a tak jak nauczysz się od razu z dwudźwiękami, to nie wiesz, gdzie jest linia melodyczna, a tak się przy okazji nauczysz, jak powstają dwudźwięki, jakie akordy można w których miejscach dokładać, bo w tych prostszych jest mniej akordów zazwyczaj. Także zaczynaj grać proste wersje, a później dopiero te trudniejsze. Tyle to w sto pięćdziesiątym drugim poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem o grze na akordeonie. Przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jak im zagrasz.